Organizując bal karnawałowy, Laki przyprowadza klauna do rozweselenia atmosfery. Podczas wykonywania sztuczek klaun znika w szafie. Co noc wychodzi on z szafy w domu Lakiego. Jesteś ciekawy, co zrobi? Oglądaj film do końca. Nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Psst, psst. Ej, skradam się, jak widzicie. Ale sprytny jocie. Słuchajcie, nikt mnie nie widzi? Dobra, nikt mnie widzi. Ważne, że mnie, mnie, wy mnie widzicie. Dziś jest niesamowity dzień, będzie wyjątkowy dzień, dlatego siemanko, ja jestem Laki i witam was w swoich przygodach. Dziś jest karnawał, bal przebierańców, dlatego idę się spytać G-Playka o radę, co ciekawego i jak najlepiej zorganizować to oto przyjęcie. Bing, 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 bing. Halo, siema G-Playek.
Ło, sie, siemanko, siemanko, co tam, Laki, porabiasz? Właśnie szykuję się na imprezkę ja.
No... Ja też się szykuję na imprezkę. Słuchaj, zastanawiam się, jak, jaki, jaki może być, jak, jak, jak może być, wyglądać najlepiej spędzony dla ciebie karnawał.
No wiesz co, na pewno musi być klaun.
Klaun?
Obowiązkowo na imprezie musi być klaun. Ale wiesz co, ostatnio właśnie teraz wyleciałem z domu, bo się trochę boję w tym domu przebywać, bo coś mi szeleści w szafie mojej.
W szafie coś ci szeleści?
Wiesz co to może być?
O nie, no nie wiem, co to może być, ale, ale yy, coś, coś dziwnego. Musisz to sprawdzić. Wejdź tam do szafy i sprawdź, czy ktoś tam ci nie, nie ukrywa się przypadkiem.
No, no okej, okej, okej. Musisz załatwić w sklepie dla klaunów, nie? Tego klauna musisz sobie załatwić.
Hmm, czy to jest jakiś sklep dla klaunów? Uuu, jest! Rodzi- rodzina Wesołe Miasteczko. Klaun? Wow!
Dzień dobry, co pan tutaj robi? Au!
Wow, witam klaunie, ale ty masz energię jakąś taką e, różową. E, ja tutaj robię, chciałbym wynająć klauna na karnawał.
O, klauna na karnawał, no dobra, na kiedy to dokładnie będzie chciał pan tego klauna wynająć?
No najlepiej, najlepiej na dzisiaj, żeby robił sztuczki, żeby e, robił sztuczki z balonami w szafie, jakieś różne e, cyrkowe rzeczy.
Jestem dostępny. Uhu. No dobrze, jeśli chodzi o sztuczki, to ja jestem o sztuczki najlepszy, więc możecie się zacząć bać. Znaczy, i- no cieszyć.
Bać? No dobra, cieszyć, jeszcze cieszyć to okej.
Cieszyć, cieszyć.
Hmm, no dobrze, w takim razie proszę, zapraszam za mną. Już przyjęcie ogólnie jest powolutku organizowane, już wszystko jest na swoim miejscu. Ej, słuchajcie, kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo teraz właśnie dostajemy bilety na ten karnawał z moją rodziną i z Lakusiem i wszystkimi. Dlatego już teraz musicie kliknąć łapeczki w górę, żebyśmy mieli pieniądze na bilet, na bilet na karnawał. Dlatego klikajcie łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. To dla nas bardzo ważne, a dla was tylko jeden przycisk. Dobra, klaunie, chodź, będziesz pokazywał sztuczki jakieś, okej?
O, no, no pewnie, że będę, no od tego tutaj przecież jestem.
O!
Zobacz, jest moja rodzinka Lakuś, hej!
Ta, ta.
Za co się przera- przebraliście?
No właśnie za siebie, bo nie było czasu trochę się poprzebierać, no ale, ale jest super, patrz, muzyczka gra, wszystko, piniaty są, można rozbijać je, patrz, cyk i wypadło wszystko, wow.
Wow! Wow, tu są te cukierki tam chowają. Wow, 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 wow!
Tak, tak, tak.
Cukierki wypadły, ale super!
Haha. Ej, dobra, muzyczka gra, torcik jest, wszystko, a co, załatwiłeś tego klauna czy nie?
No tak, chodź, zobacz tutaj. Tutaj jest, yy, witam klaunie. To co, jak zaczynamy ogólnie z, z przedstawieniem?
Pewnie, możemy zaczynać. Już jestem w pełni gotowy. E, tutaj jest mój oczywiście namiot wszelkich sztuczek. E,
Namiot klauna. Fajny masz ten namiot.
No dobra, no to zaczynajmy, bo już karnawał trwa, muzyczka leci i, i zabawa trwa, bawimy się, uhu!
tutaj chciałem pok- jako pierwszą sztuczkę chcę pokazać. E, popatrz, chodź tutaj, Lakuś. Tutaj spróbuj tego helu tutaj się troszeczkę wciągnąć.
Tata, tata, patrz jak ja katam.
O ja! Lakuś, ty naprawdę gadasz z helem, czekaj, teraz ja wezmę ten hel. A teraz ja, Lakuś, jak brzmi, jak, jak w ogóle to wszystko jest?
Tata, tata, brzmisz jak moi koledzy ze szkoły. <laughs>
Jak twoi koledzy ze szkoły? O, już lepiej, o, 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 już zeszło.
O, o, zeszło.
O, dobra, następną sztuczką możecie usiąść. Zobaczycie, jest sztuczka. Abracadabra, hokus pokus. Pojawi się królik na tym stole.
<gasps> Jo!
Ej, to jest król, ej, mogę sobie go wziąć do domu?
No, chyba możesz, Lakusiu, on zobacz, coś skacze na siedzonku. A te, a te szafy, to co to?
Dobrze, następną...
O co chodzi tutaj?
No właśnie, teraz sztuczka kulminacyjna.
Ej, tata, bo znikniesz zaraz.
O.
Najważniejsza sztuczka ze znikaniem, którą wam pokażę, czy jest tutaj na tym karnawale jakiś ochotnik.
Ej, ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Pomoże Lakuś.
O nie, tata, ej, mogę tam iść, czy nie?
No nie wiem, no m- możesz iść, przecież nic złego ci się chyba nie stanie, no nie wiem, to jest wszystko pod ochroną.
Uhaha, zapraszam. Uwaga. Lakuś, czy jesteś gotowy na zniknięcie?
Yy, no, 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 mogę być, no, ale chcę, chcę żyć.
Dobrze. To proszę stanąć tutaj przy tej szafie.
Mhm.
Jak najbliżej. Ja tą szafę otworzę. Możesz do niej teraz wejść. Drodzy widzowie, teraz będzie sztuczka. Jak oto ten młodzieniec zniknie w szafie.
Ja, gplay, widzisz to? O, Lakuś się odważył.
I uwaga, pojawisz się tutaj w tej drugiej szafie obok.
Ja, patrz.
Uwaga. Abracadabra, hokus pokus, Lakuś znika, ziemniaki.
<gasps> Widzieliście to? Gplay, widziałeś?
Uwaga, i uwaga, ot- teraz otwieram szafę.
Frania.
Możecie, ot- możecie patrzeć, możecie sprawdzić. Szafa jest jak najbardziej pusta.
Nie ma. Ej, gdzie jest Lakuś? Przyznaj się, on tutaj gdzieś jest.
E-
Ej, nie ma tutaj, serio. A gdzie on się podział?
no. Widzisz? No teraz go, teraz go pojawimy, ale nie w tej samej szafie, tylko w szafie obok. Uwaga. Abracadabra, hokus pokus. Ziemniaki, przywróćcie Lakusia w szafie obok.
<gasps>
Ej, jestem!
Jest tam Lakuś, proszę zniszczyć szafę, tam Lakuś jest zamknięty. Otworzyć szafę proszę, o!
O, proszę bardzo.
Jestem! Byłem w środku szafy, nie umiem otworzyć se tylko. Ja cię... Ej!
Ale sztuczka, jak było?
Jak było?
No, naprawdę super, tylko właśnie nie wiem, gdzie byłem. Byłem w jakimś dziwnym świecie, takim kolorowym. Klaunowatym.
No dobra, w takim bądź razie, dobra, to już, to już zbierzamy ku końcowi, już y, Frania mi mówi, że jest zmęczona, y, już musimy iść do domku, ogólnie słyszałem.
No, teraz, teraz pokażę wam naj, najważniejszą i najciekawszą sztuczkę w sprawie.
Szybko, Klaunie, bo już się spieszymy, ostatnia, ostateczna, Lakuś, już musimy iść, bo Frania powiedziała, że, że ogólnie...
Ej, patrz co on robi, patrz co on robi!
Co on? Ej!
Ej! O nie! Nie ma klauna!
Gdzie on zniknął?
Ale jaja!
O ja! O ja, czy to jest możliwe? Ej, słuchajcie, ja naprawdę, ja naprawdę nie wiem. Ja ci...
Ej, coś tu strasznego jest, trzeba się zawijać stąd.
Trzeba się zawijać, dobra, bierzmy tutaj ludzi i lecimy, lecimy, bo tu się dzieją naprawdę magiczne rzeczy. Chodźcie, chodź, chodź, Lakuś.
On musiał zniknąć w szafie ten gość, co nie?
No, to prawda, to prawda. Dobra, chodź, idziemy do domu, e, tam ogólnie e, rozwikłamy zagadkę i zastanowimy się, jak to mógł klaun zrobić. Ciekawy jestem, jak on w ogóle to zrobił, że... Czas iść, czas iść do domu, jak tam zmęczony jesteśmy, już oczy powieki same się zamykają, Lakuś.
No właśnie taka imprezka gruba była, że już trzeba iść spać, nie? Ja, ja chyba się tu na kanapie walnę. Albo dobra, do łóżka pójdę.
Chodź, chodź piesku, no, zobacz, już się ściemniło, jest naprawdę bardzo ciemno. E, wszyscy idą spać, ja zamykam balkon, zamykam balkon. Chodź, chodź do góry, piesku. Do góry, do góry. Weź powiedz Lakuś, Lakuś e, temu e, pieskowi mojemu, żeby poszedł za mną.
Ej, Burek, Burek, chodź tutaj.
O, poszedł, dobra. Przyszedł, przyszedł, przyszedł. Dobra, to idź spać, Lakuś, ja też już idę. Okej. Reksiu.
Uhuhuhu. Uhuhu. Lepsza sztuczka, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Teraz ja będę nawiedzać co noc.
Subskrypcje, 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 subskrypcje.
Do... O nie! Na ogon mu nadepłem.
Uf!
O, o nie!
Uf! Uf! O kurczę, kto to jest?
O nie!
Piesek, piesku, co się dzieje?
O nie! Ała, ała!
Kim ty jesteś?
Ała, o nie, ała, o nie, ała, on mnie gryzie, o nie,
O nie!
Co tu się dzieje, tata?
Ty!
O co chodzi?
Jakiś klaun, klaun tutaj do nas przyszedł, z szafy wyszedł chyba.
o nie,
I pies na niego, pies jego gryzł.
Ej, to jest ten, to jest ten klaun.
Klaun, nie uciekaj stąd z naszego domu, my sobie śpimy.
o nie, ała, ała,
A, sio, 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 sio.
ała, już uciekam, o nie, ała, ała, o nie, czemu ten pies mnie goni, zły pies,
O nie!
O,
o nie,
O nie, on pewnie
uciekaj, uciekaj stąd.
o nie, o nie, o
gdzieś chce...
Bierz go, Burek, bierz go, Burek.
nie, o nie, o nie.
Ty! On gdzieś... On, on chyba gdzieś... Zniknął.
Ej, zniknął, zniknął w szafie zaś.
Ty! On jest jakimś sztuczką magiczkiem.
Ej, Burek, Burek, bardzo dobrze, bardzo dobrze, że go przegoniłeś, ładnie.
No, pilnuj tutaj szafy cały czas.
Dobry piesek.
Dobra, my będziemy chyba szli spać jakoś znów, co?
Idziemy, no.
Dobra.
No, no.
Psss. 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 Uuu, nowy poranek, nowy dzień. A nie, to znów, to znów noc. Dobra, schodzę na dół, pewnie jest po prostu czwarta nad ranem, zaraz się jasno zrobi. Okej? Schodzę na, schodzę ten... Ej, idę do zaklinacza, e, postanowiłem, idę do zaklinacza klaunów. Może on będzie wiedzieć, jak rozwiązać problem z klaunem, który, który wszystko chce zrobić i nie wiadomo, o co mu chodzi, e, żeby, żeby już nie chodził po tych szafach. O, widzicie, już tutaj wstaje słoneczko. A, już się wyspałem, piękna pogoda. Tak jak trzeba, tak jak trzeba. Dzień spędzić trzeba fajnie. Eee, naprawdę mnie na ziewanie wzięło. No dobra, w takim bądź razie kupię e, swoją torebkę obowiązkowo na śniadanie. Zostawiam złoto, pana sprzedawcy nie ma, ale zaraz pewnie wróci. Mm, śniadanie, co jeszcze by tutaj zrobić? Do zaklinacza klaunów miałem iść. E, może zadzwonię do niego. Halo, zaklinacz klaunów?
Dzień, dzień dobry, dzień dobry, witam, witam pana bardzo serdecznie.
O, to pan? Dodzwoniłem do pana.
Tak, um, umawialiśmy się właśnie tutaj na ulicy się spotkać.
Jak, jak, jak yy, zrobić tak, żeby klaun już się nie pojawiał w szafie?
E,
On zaczarował moją szafę, teraz wchodzi do szafy i wychodzi, kiedy się, się mu tylko podoba.
o nie, to masz wielki problem, ale wiesz co, musisz zrobić takie, taką zasadzkę na niego, że na wędce będziesz puszczał taką kulkę i ta kulka czerwona, czyli jego nos, jest wabikiem na niego.
<gasps> Wabikiem?
I po prostu musisz...
Wow, ciekawa sprawa.
No.
Dobrze, to poproszę tą kulkę, kupuję tą kulkę za lajki i subskrypcję. Myślę, że widzowie już teraz po tym filmie... O, ale dużo widzowie, a nie, jeszcze za mało. Trochę widzowie wbiją mnie łapeczkę w górę.
Proszę.
O, jeszcze dobra, już.
Tutaj, tutaj jest ta kulka, tutaj jest ta kulka i musisz...
A to kto? To kto? Widzi pan? Czy, czy to jest następny jakiś kolejny duch? Zniknął.
To jest chyba kolej... To jest, to jest chyba kolega klauna. Dobra, musisz, musisz tym wabikiem go z, z, tutaj zwabić. No i jakoś go złapać.
Dobrze, dziękuję, dziękuję. Dobra, to ja tą kuleczkę teraz daję. Uwaga. Mam ją rzucić po prostu?
Tak, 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 oczywiście.
Dobra, to rzucam tą piłeczkę tu, tutaj, tutaj damy wabik, okej. Wow! Ta kulka się zmieniła w jakiś sześcian czerwono. Rusza się?
Patrzcie, to jest jakiś slime czerwony. Czekajcie, to jest wabik na klauna. Dobra, wabiku, słuchaj, kręćcie w tych okolicach tutaj. Ja zaraz za niedługo powinienem złapać klauna tego. Dobra, ja się schowam ogólnie, o, schowam się za tym, za tym szkłem najlepiej, okej. Tutaj, tutaj będzie najlepszy widok. Patrzcie, jestem wabik zarzucony. Hmm, zobaczymy, czy, czy nas wabik weźmie klaun. Hmm, dobra. <gasps> Jest.
Ja tutaj czuję. Tak, to jest może piłka na mój nos? Tu ona jest, ona tu jest. O nie, znalazłem ją.
Patrzcie, teraz się zaczaję.
Dobra, muszę ją teraz tylko złapać.
Teraz się zaczaję na klauna od tyłu, czekajcie. Okej. Stój w miejscu.
Dobra, ja ją tu złapię.
O nie, żeby mnie tylko nie zauważył. Dobra, schowam się tu. Owieczko.
Dobra, no ale nie umiem jej jakoś złapać, ona mi jakoś ucieka.
O ja! Owieczkę ogólnie, dobra. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start!
Nie umiem jej złapać.
trzy, dwa, jeden, start! trzy, dwa, jeden, start!
O nie, o nie, co, kim ty jesteś?
trzy, dwa, jeden, start! trzy, dwa... Mam!
Czy, co ty robisz?
Jest!
Co ty robisz?
Udało mi się złapać ciebie, chodź! Chodź do mnie, chodź, chodź, chodź!
O nie, o, o, już uciekam.
Teraz już nie uciekniesz, mam cię, mam cię na tutaj e, przy sobie.
O nie,
Chodź, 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 już dalej się nie oddalisz.
o nie, nie, o nie. E, uciekam, uciekam od ciebie, o nie.
Nie możesz uciec, chodź tutaj, powiedziałem.
E,
Chodź, bo, bo zaraz zwinę, zwinę tutaj y, kołowrotek i nie będzie tak wesoło.
nie, nie.
Okej.
Nie, nie, już uciekam do, do samochodu, jadę.
Okay. O nie, o nie, zaraz żyłka się zerwie, chodź tutaj.
O,
O nie, nie pozwolę ci na to.
o nie, o, ta, jeszcze trochę, o nie, już ten samochód gaśnie, o nie, o, udało się.
O nie, o nie, kurczę, zerwał się.
O, udało mi się uciec.
Ej, tata, udało ci się złapać go, czy nie?
No jak to? Prawie, no już go miałem na, na wędce, ale on uciekł, no. Nie wiem, wydaje mi się, że zaraz tutaj powinien być, ej. Kurczę, zwiał mi.
Musimy spróbować innego, innego sposobu, musimy spróbować.
Jak, jaki?
Bardziej... Wiesz co? Chodź, powiem ci wszystko. Musimy, musimy zadzwonić do klaunicy, co?
A co się dzieje? Ja nawet się nic nie dowiedziałem o żadnej klaunicy, czy jest takie coś, że klaun ma jakieś problemy, o co chodzi?
No, może klaunica nam wszystko przekaże, ale... Bo to jest jego dziewczyna, wiesz o tym?
No dobra, ej, może... Dobra, no to, to dzwonimy, dobra, wykręcam numer do klaunicy. Halo? Pani klaunica?
No, kto do mnie dzwoni?
Ja, Laki, jestem z rodziny Lakusiów od Lakiego i Lakusi i Lafroniuni. Proszę bardzo mi tutaj powiedzieć e, e, sekret, czemu klaun e, ogólnie robi takie, takie nieziemskie rzeczy. On po prostu urwał się z kosmosu.
Ach, no ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ostatnio troszeczkę się pokłóciliśmy. O, tam takie niepotrzebne w sumie sprawy. I on po prostu się obraził i teraz no robi takie no nieprzyjemne rzeczy, no.
To ja poproszę panią, czy my teraz rozmawialiśmy przez telefon i pani się pojawiła do mnie w domu? Dzień dobry. To pani klaunica?
Czy pani jest... Lakuś, ty, tu się dziwne rzeczy dzieją, chodź tutaj na chwilę.
No, no, i to ja jestem, przepraszam, bo jeszcze musiałam rozłączyć ten telefon. E,
I czyli pani, czyli pani mówi ogólnie, że, że trzeba po prostu pomóc klaunie.
jest.
To pan, u, pani ustawi się, pani klaunico, ustawi się z klaunem i się niech państwo pogodzą.
Mhm. Postaram się z nim pogodzić, musimy go spotkać. Gdzie go można spotkać?
Bo tak, on teraz w szafie się teleportuje, później znika, później się teleportuje, dlatego ja tutaj wabik mu daję, proszę zobaczyć, czerwony wabik.
On z szafy wychodzi, czy jak? Co on robi? Mhm.
Uwaga, pani się schowa, pani się schowa tutaj za ogrodzeniem ze mną. On tutaj powinien zaraz się pojawić, dobra. I pogodzimy panią z panem klaunem. Proszę się yy, na, na te, na brzuchu położyć.
Dobrze, dobrze, już się kładę. On tu zaraz powinien przyjść.
Hmm, wabik jest założony. Dobra. Idzie! Jest! Idzie!
O, co tutaj jest? Czy to jest ten mój nos kolejny raz? Nie dam się już złapać na tą wędkę jeszcze raz.
Pani klaunico, idziemy, idziemy, może go schwytamy, może go schwytamy.
Idziemy, koniecznie. Idziemy, idziemy.
Klaunie, chodź tutaj się odwróć, zobacz, kogo przyprowadziłem.
O nie! O nie! Gdzie? O, ej, siemka, siemka!
Dla, Leon, musi, musimy porozmawiać.
Co ty tu robisz?
Czemu tak, tak się zachowujesz?
Ale...
Ja wiem, że troszeczkę nam się pokłóciło, ale musimy się dogadać i musimy znowu na spokojnie, no, być dobrą, szczęśliwą parą.
Słuchajcie, ja chcę, żeby między wami się układało i wasze relacje były naprawdę e, w porządku, żeby między wami e, była chemia i nad wami takie serduszka były.
No...
Czemu robiłeś?
To już nie, nie będę straszył, no jak, już, jak się pogodzimy, to już nie będę straszył. Bo to wszystko przez to.
Dobrze, no. Dobrze, no. No i biedna rodzina musiała w nocy się bać, bo z szafy wyskakiwałeś.
To, to, y, przepraszam, przepraszam, że tak straszyłem tutaj w tej szafie, no i, no i już nie będę, okej?
Co by było, gdyby tobie w nocy jakiś taki człowiek wyskoczył z szafy?
O, dobra, to, to idziemy już.
Ważne, że się wszystko wyjaśniło i wszystko wróciło do swojej do normy.
No. Idziemy.
Ja idę właśnie teraz do domku i zobaczyć, co u mnie rodzinie. Widzicie? Klaun tak naprawdę to wszystko robił, bo dziew- z dziewczyną się nie dogadywał i dlatego.